Zostaw łapkę w górę, bo polecam. Drakensang Online. Zaczynamy film. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil1234, a to jest, słuchajcie, pierwszy odcinek z Drakensang Online. Tak, dobrze słyszycie, Drakensang Online. Tylko słuchajcie, muszę sobie dźwięki ustawić. Ok. I rozpoczynamy grę. Słuchajcie. Ło, nie będzie, nie będzie, nie będzie. Uchwyciłem, dobrze. Nagrywam to na kamerze, dlatego będzie trochę słaba jakość, ponieważ jeszcze tu jest obraz, tu jest obraz, tam jest druga część obrazu. I wiecie. O Jezu, o Jezu, o Jezu, ta głośność. O, zabij godne ciebie potwory, ilość. A teraz co wybieramy? Prastarą wiedzę czy magiczny... To. Tak, wybierz. I okej. Nie chcę od ciebie oferty. Nie chcę. O, event jest nowy! A, pustynia esencji. Czyli dzisiaj robimy pustynię esencji. No skoro tak, to tak. Nie wiem, o co z tym chodzi tutaj. O. Pójdźmy za tym. What? Gdzie to prowadzi? Jestem ciekaw bardzo, gdzie to prowadzi. Aha, do katakumbów. Dobra. Więc tak, ja bym chciał sobie najpierw otworzyć skrzynkę. O właśnie, to miałem sprzedać. Skrzynka, też sprzedamy to. 8 tkanin to sobie zatrzymam. Dobra. Czekajcie, wezmę siwka, będzie szybciej. Jestem już na moim siwku. I lecimy. Idziemy na pustynię esencji. I słuchajcie. Pod vlogiem numer 5 było 12 łapek w górę. Dlatego nie zrobię półgodzinnego odcinka. Nawet jakbym chciał, to i tak bym nie mógł zrobić. Ponieważ no niestety YouTube nie pozwala mi nagrywać półgodzinnych odcinków, tylko pozwala mi nagrywać 15-minutowe filmy. Ja mam pytanie, gdzie jest ta pustynia esencji?
Aha, już wiem, co to jest. Bo ja mam misję do wykonania, wprowadzili mi po prostu oznaczenia. Ale dobra. Nie to, nie to, też nie to, też nie to. Też nie to, żadnych ofert nie chcę, nie wezmę, nie podejmę się. Nie to, nie to, nie to, nie to. To. Tylko teraz czekajcie, sklep. Ja potrzebuję po prostu to. Droga sfery do Shanirla. Dobra, ja to mam. O, esencja. Ja już. Dziękuję. Miałem 10 odłamków sfery, więc dziękuję bardzo. No to co? Idziemy na event, jak myślicie? Tak, idziemy. Dum dum da da dum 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 da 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 dum dum da dum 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 da dum da dum dum da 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 dum dum da dum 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 da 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 dum dum. O, dostałem jeszcze jedno. O, 5 drakenów dostałem, fajnie. I dostałem jeszcze jedno. Dziękuję bardzo. Co to jest? Nasenny trunek Julowa. Nie dzięki. Pana. Raczej panią. Pokonaj esencjowe wiry i esencjowych wirowników. Ilość 500. Ta misja może być ciekawa. Weźmiemy ją sobie. Nie, nie chcę cię, Julow. Chcę tego pana właśnie. 50 drakenów. Przywołaj niebieskich esencjowych wojowników. Zbierz od nich niebieskie esencjowe serca w ilości 5. Weźmiemy. Dobra. I myślę, że możemy pójść sobie na tą esencjonalną pustynię. Co to? Odłamek esencji? Dobra. Słuchajcie, ja dawno nie grałem na tym evencie, więc jak będę lamił, to was bardzo przepraszam.
Pyk, pyk. Esencjowa łza. Dobra. Boże, jacy oni są słabi. Serio? Oni są bardzo... O! A, 10 ziarn esencji, a ja mam na razie tylko odłamek esencji 5. Ziarna esencji? O co tu chodzi? Przepraszam, będę lamił. Ja muszę tu kontrolować nagranie, myślę... O. A tego mogę skrzesić tak. Dziękuję. A ziarno esencji. Tak, to są ziarna. A to jest ziarno esencji. Co to jest? Drobny pył esencji. Boże święty. Dobra, tego pana obudzimy. Aha, muszę mieć 5 odłamków esencji. Dobrze, dobrze, panie Bobrze. Tutaj był, pamiętam, kiedyś Julof, ale ja go teraz nie będę chronił, bo nawet go nie ma. Boże, ja je mam na hita. Co to ma być? O, czerwony, cześć. On był słaby. Idziemy do czerwonych? Jak myślicie? Pójdźmy. O Jezusie! A, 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 a. A, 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 uciekam stąd, uciekam, uciekam, uciekam po kulkę. O Jezusie.
Może ja sobie najpierw tego jednego pokonam? A dobra. Słuchajcie, bo ja nie chcę dednąć. Dopiero co tu przyszedłem. I co, już mam dedać? O, ich jest tutaj zdecydowanie za dużo. Dobra. Hehej, co? Było ze mną walczyć? Dobra, ile ja już tego mam? Spadam stąd. Albo w sumie tego jednego mogę pokonać. Dziękuję bardzo. Ale ja stąd spadam. Idę sobie po HP. <laughs> Dziękuję. O, tego mi właśnie nie było potrzeba. Uniwersalnego trunku. Dobra. Mam już dwa te całe ziarna esencji. Słuchajcie, pójdźmy sobie tam do góry. Bo tutaj, pamiętam, były niebieskie i mamy jeszcze 3 minuty możliwego nagrania. Tak. Tu są zieloni państwo. Więc chodźmy do nich. Okute rękawice wywalam. Mam lepsze. Proszę bardzo. Mam okazałe rękawice duryjskie.
Okej, tutaj mam duże HP. O, one już są silniejsze. One idą na dwa hity. Ale ja chcę tego pana obudzić. Proszę pana, proszę mnie zostawić. O, 10 drakenów dostałem. Śród miedziany wywalamy. Zapraszam do zabawy. A, obok są czerwone. Tego pana obudzimy? Nie! Do widzenia. Spadam z tej imprezy. Ale moje działa? Nie. Dziękuję bardzo. Co mnie zabiło? O Jezu! Ale dobra, kończymy tą część. To była pierwsza część Pustyni Esencji. W drugiej części zajdziemy dalej. Więc do zobaczenia w drugiej części.